Siemanko, z tej strony Dark Krzys. Dzisiaj chciałbym wam zadać kolejne pytanka. Już jeden odcinek taki się pojawił z pytań do widzów, ale jako że znowu troszeczkę mi się tych pytań nazbierało, to dzisiaj chciałbym wam znowu y, kilka takich właśnie pytań zadać i przy okazji zaprezentować nowe intro oraz outro.
What's up now?
No i moim pierwszym pytaniem do was jest dzisiaj, co ile odcinków chcielibyście zobaczyć Funny Moments? Bo wiem, że ja w sumie Funny Moments robiłem tylko jeden raz i w sumie mm, już później ani mi się nie chciało, ani nic, bo z tych długich live'ów to y, nawet ciężko wszystko wyłapać i tak dalej, później przycinać i tak dalej, to jest bardzo dużo roboty. A ja się właśnie chciałem zapytać was, ile, co ile odcinków byście chcieli takie coś zobaczyć. A przy okazji chciałbym we- was też poprosić, że jeśli zobaczycie na przykład jakiś śmieszny moment na moim filmiku ty, czy coś, to jakbyście mogli mi w komentarzu po prostu napisać y, minutę około tam, że na przykład jakiś śmieszny moment i minuta i wtedy łatwiej też by mi było na przykład y, wyłapać te funny moments i bym je na pewno dla was częściej robił. No to liczę, że mi tutaj y, w tym pomożecie i że będziecie mi te właśnie śmieszne momenty wypisywać i że y, funny moments będą się y, dosyć często pojawiać. Moim kolejnym pytaniem do Was jest, jaki special chcielibyście zobaczyć na sto tysięcy widzów? Jakich widzów? Y, Wyświetleń. Bo ym, w sumie nie wiem, ja przygotowałem taki odcinek specjalny, znaczy w sumie chcę przygotować odcinek specjalny, yy, ale nie wiem, czy to będzie na przykład na y, sto tysięcy, może mi podpowiecie jakiś ciekawy pomysł i na przykład zrobię jeden odcinek taki właśnie ten taki specjalny, co ja zaplanowałem, a do tego może jakiś y, inny, y, inny, na przykład wasze propozycje, jeśli macie, to by też było bardzo fajnie, także mam nadzieję, że tutaj y, dacie y, troszeczkę mi też na przykład różnych pomysłów, jaki specjal bym mógł dla was nagrać i przede wszystkim, czy chcecie taki specjal zobaczyć, bo może nie chcecie, także nie wiem, no to po prostu tutaj napiszcie, ale myślę, że przechodzimy do kolejnego pytania, bo tutaj to po prostu yy, napiszcie mi, że na przykład na sto tysięcy chciałbym zobaczyć to i to. Teraz takie, no może nie aż takie super pytanie, ale się chciałem was zapytać, czy na przykład chcielibyście, żebym ja sobie założył jakieś portale społecznościowe, tam na przykład typu Ask, Facebook, Instagram i tak dalej, bo ja wiem, że w sumie Ja oprócz YouTube'a, y, Google Plus oraz Steama nie mam żadnych tutaj kont porobionych w sumie na tych portalach. No i w sumie nie wiem, bo y, ktoś, kto nie ma Steama, tak naprawdę w sumie nie mógłby y, ze mną porozmawiać czy coś tam i właśnie y, dlatego moje pytanie do was jest, czy byście chcieli że- mieć na przykład, żebym ja był na tych portalach społecznościowych i żebyście po prostu mogli sobie do mnie w każdej chwili napisać czy coś tam, ale to już nie wiem, jeśli byście chcieli, to napiszcie mi, y, jakie portale społecznościowe byście chcieli, żebym założył i tak dalej. No także to już tutaj daję wam pole do popisu i w sumie mi to jest nie aż takie, dla mnie to nie ma problemu, także co wybierzecie, możecie wszystkie mi wypisać <laughs> albo coś, no obojętne mi to jest naprawdę, także to jeśli bym was mógł prosić, czy chcielibyście takie coś też, żebym założył, to jakbyście napisali, to naprawdę byłoby bardzo fajnie. No i to już ostatnie pytanie w tym odcinku, y, takie wiem, że w- kontrowersyjne, ale chciałem się was zapytać, czy chcielibyście, żebym część materiałów, nie mówię, że wszystkie, ale żeby część, y, żebym streamował na przykład na Twitchu, bo ja wiem, że wy lubicie na YouTubie i tak dalej, wam jest wygodnie, ale szczerze mówiąc ja też nie chciałbym się tylko do tego YouTube'a na przykład ograniczać. Dlatego fajnie by było czasami nagrać coś na przykład na Twitchu i przy okazji zyskałbym też osoby oglądające y, nie tylko na YouTubie, ale również na Twitchu i to też by było takie całkiem fajne. Y, Ale tutaj to już nie wiem, na przykład, że yy, nagrane live'y bym mógł też oczywiście wrzucać na YouTube'a, to nie ma dla mnie problemu. Yy, ale nie tak na przykład, że też pomyślałem sobie, że na przykład część live'ów byłaby tylko na YouTubie, część byłaby na Twitchu, a nie byłaby na YouTubie, a część byłaby i na YouTubie, i na Twitchu. No także to nie wiem, to już po prostu bym y, zobaczył i też bym y, wtedy na pewno y, tą r- swoją działalność rozwinął i to też by było takie moim zdaniem bardzo fajne. Nie wiem, czy taki pomysł by wam się też spodobał, ale to po prostu napiszcie mi tutaj w odpowiedzi, czy oglądalibyście mnie też na Twitchu, czy tylko na YouTubie na przykład. Ale myślę, że w sumie ja i tak nagrywam streamy, to czy nagrywam tutaj, czy tu, no to chyba za dużej różnicy nie ma. A przy okazji mógłbym sobie zyskać też dodatkowych oglądających, ale to już po prostu zostawiam wam tutaj, yy, żebyście mi napisali po prostu odpowiedź. No i wydaje mi się, że to tyle w tej kwestii. Dobra, wydaje mi się, że to tyle w tym, y, w tych krótkich pytaniach do widzów. Mam nadzieję, że się zaangażujecie i pamiętajcie, że jeśli mi napiszecie odpowiedź, to stajecie się y, najlepszym elitarnym gronem, które odpowiedziała na moje pytania. Także bądźcie fenomenalni i odpowiedzcie na moje tutaj pytania w komentarzu. Tak jak pod ostatnim y, odcinkiem, czyli tam na przykład pytanie pierwsze, pytanie drugie, pytanie trzecie, pytanie czwarte i do nich tam po kolei odpowiedzi. Ym, I wydaje mi się, że to tyle. Dziękuję wszystkim, którzy tutaj się przede wszystkim zaangażują i mi odpowiedzą na te pytania. Yy, Wydaje mi się, że to tyle w tym odcinku. Jeszcze zaraz wam tutaj zaprezentuję moje nowe outro. To jest wszystko jeszcze tam wersja testowa, także może to ulec zmianie, ale to tak na razie tylko wszystko to wygląda. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się.
More throwdown with no opinions or changes of heart. You know we needed this right from the start.